Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be?
O kurczę.
<laughs>
Cebula ci wyszła. No bo takie serduszko. Ty, to jest kobra. Słuchaj, to jest kobra w twoim kubku.
Ja, tak, to było w zamiarze właśnie.
Kobra ci wyszła. Bardzo ładnie. Chciałam tylko powiedzieć, że u nas w zmywarce teraz królują kubki świąteczne. Tak. Na półce zrobiły się pustki, ponieważ wszystko wylądowało w zmywarce. Dzień dobry, panie Marcinie. Witamy we Vlogmasie 7. Zrobiliśmy sobie kawkę i zapraszamy na rozmowę przy kawie i przy choince.
Christmas time is full of wonder. Friends cannot be put asunder. Dreams come true in blaze and glory. There's no room for painful stories. Ooh, yeah. La, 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 la.
Ale zanim to, szybka recenzja czekoladek wczorajszych.
Bardzo dobre. Jeszcze mam.
<laughs> Ile ci zostało?
Tak.
Hej, nie tak źle wcale. Tak połowa?
No trochę mniej.
Tak wygląda opakowanie, jeśli szukacie, dostępne w TK Maxie, ale są bardzo dobre, z żelkami w serduszka.
60%.
Przefantastyczna jest ta czekolada.
Trzymaj.
Polecamy. Za chwilę, za chwilę. Najpierw zapraszam do choinki, zapraszam. A poczekaj, z kawą, z kawą. Bo jak rozmowy przy choince, przy kawie, to kawę zabierz ze sobą. Nie będę ci już nosić. Tak, tak. Dzisiaj będziemy ten budzik, mam nadzieję, otwierać. O, kubeczek też widzę się sprawdza, podoba się nawet.
Super.
Tak?
Mój ulubiony kubek.
No i fantastycznie, tym bardziej, że ty za bardzo kubkowy nie jesteś, więc cieszę się, że w końcu trafiłam w twój gust.
Elegancki jest.
Okej. Też mi się podoba. To jest ten Lexus Bentley.
Nie wiem, czy widzieliście ten reels. Dobrze. Wiecie co? Skoro jest kaweczka, będą rozmowy, to otwieramy kalendarz adwentowy.
No.
Ty chcesz pierwszy?
Ja pierwszy.
No dobrze. Powiem wam, że tego nikt się nie spodziewa. Nawet ja.
To co?
A tutaj jest moja kaweczka.
Co tutaj jest?
Coś, czego ja się nawet nie spodziewam.
Tutaj?
Mhm. To jest siódemka? Ej, poczekaj, czy to jest siódemka? Czy to dobry akurat wziąłeś? No dobra, no to zobacz, bo teraz jestem sama zaaferowana.
Czekaj. Coś okrągłego. Podkładka pod kubek.
Słabo mnie znasz. Poczekaj, ale tak choinki nie widać. Ty na tle monstery, wiesz co?
No i co? No dobra. Odświeżacze do samochodu. <laughs> I koperta? Dobra.
Co tam Magda wymyśliła?
Czekaj. No dobra. DC. Free fuck. Superman. Ten to jest... Poczekaj, kto to jest?
To nie wiem, czy to nie jest Flash.
Flash?
Jakoś.
No dobra, to nie znam człowieka, ale... Znaczy no kojarzę.
Ale ja głównie się skusiłam ze względu na <laughs> Batmana.
Ale super. Ale Batman. <laughs>
Nie wiem, czy kojarzycie, choć na pewno nie pamiętacie, ale w zeszłym roku
O, w tym roku.
Marcinowi kupiłam skarpetki z Batmanem. No dobrze, a zobacz, jeszcze otwórz kopertę.
Bon podarunkowy o wartości... Aha. Do
<laughs> Dobrze, pokaż. Pokaż, co to takiego.
20 funtów. Czyli dostałem bon podarunkowy o wartości 20 funtów na profesjonalne i kompleksowe mycie oraz czyszczenie samochodu. Do wykorzystania na dowolnej myjni. No tak, no bo...
Bon, pokaż mi, pieniądze nie interesują.
No.
<laughs> O, tak wygląda bon.
<laughs> Ale...
Proszę.
No, się postarałaś bardziej, widzę, z tym bonem.
Bo takim syfie jeździsz ostatnio. <laughs> Coś nie dbasz o ten samochód.
Takim... Nie, po prostu nie mam czasu umyć.
Więc pomyślałam, że to będzie idealne.
No dobrze, tak się zrobi. W przyszłym tygodniu.
Zaskoczyłam Turbo Demomena.
No zaskoczyłaś.
No nie wiem, będę...
No i dlatego odświeżacze powietrza. No i super, no i elegancko.
I dlatego się rzeczy powietrza.
No i widzisz.
I takie okienka ci się podobają, nie?
Ostatnio sam miałem sprzątać w samochodzie, ale pogoda nie dopisała.
No właśnie pomyślałam, żebyś nie musiał marznąć, to coś takiego wymyślę.
Mnie trochę irytuje, jak oni tak czasami niedokładnie sprzątają samochód.
No wiesz, możesz zawsze 20 funtów zachować, na przykład na kino, a wyczyścić sam. <laughs> Wiesz, grunt, żeby było czysto, tak?
No to jest myśl. Dobrze. To jest myśl.
No, ale podoba się. I powiem wam w sekrecie, że będzie jeszcze kilka takich prezentów.
Podoba mi się bardzo.
Troszeczkę innych.
Dobra, to teraz ty.
Bo musiałem pozmieniać delikatnie kolejność, bo to, co dzisiaj dostaniesz, to musiałaś dostać właśnie tak,
Żeby co? Znikłam z kadru! Jestem.
żebyś to miała. Niedługo.
Tak?
Bo pewnie byś żałowała, gdybyś tego nie miała.
Teraz czuję się zaintrygowana.
No.
I'm intrigued. Siódemka.
Siódemka.
Siódemeczka. Ja już w dresach jestem, bo dzisiaj mam ochotę na taki cozy popołudnie. I na selfcare.
Nie, żebym ja był w garniturze. <laughs>
Też jesteś w dresach. O, do mamki się coś przyczepiło. Mamy siódemeczkę. Czasami czuję się jak taki rybak.
To jest połowy.
No dobrze. A u ciebie też będą jakieś bony jak w zeszłym roku?
Nie wiem.
Czy u ciebie same materialne rzeczy?
Nie wiem. A to co ja, jakie było? Niematerialne?
No to było takie, wiesz, takie na pół. <laughs> Trochę musisz <laughs> sam pośpieszyć tam.
Ale wiesz co? Ale fajnie, fajnie wyglądasz na tym tle. Fajnie to tło w ogóle.
Dlatego my cały czas nagrywamy na tym tle.
Z jedną choinką, z drugą choinką, jakieś tam światełka. Podoba mi się.
Pięknie to wygląda. <gasps> Atumtek!
Atumtek. Duntek.
Ale czasami to mnie jednak słuchasz. Oglądasz to, co ci wysyłam. Słuchajcie, to jest atumtek. To jest taki statyw do telefonu, do iPhone'a. Ale dlaczego niedługo będę tego potrzebować? A będę potrzebować, na pewno będę potrzebować. A dlaczego dla ciebie będę to potrzebować?
Nie, nie dla mnie. Dlaczego? No ogólnie tak, no bo wiesz, no. Gdzieś się jedzie czy coś na weekend, no to wiesz, może się przydać, nie?
No właśnie też tak sobie wymyśliłam ostatnio jakiś czas temu. Popatrzyłam na ten statyw, tylko że mi było pieniędzy. Ponownie. <laughs> Więc Marcinowi wspomniałam o tym, że taki fajny statyw jest na telefon i w ogóle przydałby się i do live'ów. Więc wiecie, inwestycja, tak? Kanał i w YouTube, i w Instagramy. Ale pieniążków było mi żal wydawać. Więc proszę bardzo, jak jest potrzeba. Ty! Ale to wygląda. Bo to jest jeszcze pilot, tak? Z tego co wiem, z tego co ja się orientuję.
No nie wiem.
Chociaż nie widzę żadnego pilota.
Nie, mi się wydaje, że nie. No chociaż nie wiem.
<laughs> Co najmniej wygląda to dziwnie. No dobra.
Czemu dziwnie wygląda?
Będę ogarniać. No dziwnie wygląda.
Dlaczego?
Nie wiem, jakoś tak dziwnie. Mam kabel USB. Ty, to powinien być pilot jakiś. Dobra, ja to będę rozgryzać. Chodź.
A tam nie ma, patrz. W tym.
Gdzie? No nie ma.
Patrz.
No nie ma. Nie ma.
Patrzę, no. Może w środku gdzieś jest.
Dobra, wiecie co? Ja to rozgryzę. To wygląda jak pilot. A, to jest pilot! To się wyjmuje stąd, ty.
Selfie stick.
Dobra, weź to rozłóż.
<laughs> Ja nie wiem, jak to rozłożyć jeszcze. Niech to działa.
Pęknie i tyle. Na dół to może przesuń. Może to się przekręca i na dół pociągnąć trzeba i to się o.
<laughs> Dobra. Wiem, że Was takie rzeczy pewnie nie interesują, ale ja się jaram bardzo. Mi się na pewno przyda. To jest 1,5 metra, tak? Tak było napisane. Więc spoko loko.
Masz.
Teraz to ma 1,5 metra. Także moja nowa zabawka. Na telefon.
Magda dostała sticka.
Taki nowoczesny. A jak mam ten telefon? Aha, bo to... A, widzisz! Taki bajer. Ma też pilot.
Ciekawe, czy twój telefon się zmieści tam.
Zmieści się. Da radę. Dobra, dziękuję bardzo. A tak w ogóle wspomnieliśmy o kinie. Słuchaj, ja cię zapraszam do kina. Bo wczoraj mieliśmy oglądać świąteczny film i w końcu nie obejrzeliśmy, oglądaliśmy Slow Horses? Slow Horses, tak? Jak ci się podobało? Hmm?
<laughs> No, podobało mi się.
Podobało ci się.
No.
No, a zauważyłam, dzisiaj tak sobie googlowałam, bo mówię, a poszłam do kina jakiś świąteczny film. Niczego nie ma, oprócz takich starszych filmów typu Die Hard, Home Alone, Love Actually, co tam jeszcze jest?
Grinch.
Elf, Grinch. I ja nigdy nie oglądałam Elfa.
Elfa nie oglądałaś?
Nigdy nie oglądałam Elfa.
Ja na 100% oglądałem Elfa.
A podobało ci się to?
Chyba to było dosyć śmieszne.
Kurczę, taką mam ochotę iść na Elfa. Jeszcze z koleżanką rozmawiałam. I ona mówi, musisz, Magda, koniecznie obejrzeć, bo to jest najbardziej świąteczny film ever. Więc wszyscy teraz namawiamy Marcina, aby poszedł ze mną do kina na film świąteczny.
Ale kiedy? Nie mam czasu.
Weekend. W weekend pójdziemy. Musimy się wybrać, no bo tutaj nie masz kanapy, jak obejrzysz sobie tutaj.
W weekend to wiesz.
Także plan jest, aby iść do kina na świąteczny film i no, jakiś tam...
Który weekend? Przed świętami, no pewnie pójdziemy. Ty, światełka mrugają.
Jakie? O twojej choinki?
Co? No, coś tak. Zobacz, widzisz?
Nie. Dobra. Także namawiamy Marcina, aby poszedł ze mną do kina. Fajnie, że w naszym kinie grają jeszcze stare filmy, więc można obejrzeć, bo raczej nie jest nigdzie dostępny, nie widziałam, żeby był. No, dobra. A wy?
O, teraz patrz.
Nie wiem, o co ci chodzi.
SOS. Ktoś wzywa.
A wy dajcie znać, jaki jest wasz ulubiony film świąteczny.
Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close.
Moi drodzy, dzieje się życie i robię nam kolację. Dajcie znać, czy też tak macie, że wszystkie składniki najpierw musicie sobie poukładać, pomyć i dopiero dzieje się magia. U mnie tak to właśnie wygląda. I pewnie zauważyliście, że ostatnio nie byliśmy na żadnych zakupach spożywczych. Ano to dlatego tak się wydarzyło, ponieważ my za chwilę wyjeżdżamy i chcemy wyjeść większość rzeczy, bo wszystkiego na pewno nie damy rady, jeśli chodzi o nasze zapasy, o to, co mamy w lodówce. Dlatego też dzisiaj serwuję koreczki. One pojawiły się kiedyś i odkryłam je w momencie, kiedy przygotowywałam imprezę urodzinową dla Marcina i ostatnio wyskoczył mi ten film na YouTubie i on bardzo dobrze się wyświetla, bardzo Wam się podobał i tam były też różne inne ciekawe propozycje na takie przekąski na imprezę. Tutaj zostawię Wam kartę i link na dole. Jeśli macie ochotę zobaczyć tamtego vloga, to myślę, że warto, bo można się naprawdę zainspirować, zwłaszcza że zbliżają się święta, a tam naprawdę miałam fajne i ciekawe dania, przekąski. No była rewelacja, wszyscy byli zachwyceni i między innymi robiłam wtedy koreczki i czego będziemy potrzebować. Pokazywałam Wam je nieraz na Instagramie również i ja sobie nadziewam na wykałaczki oliwki, pomidorki koktajlowe, chorizo i fetę. I do tego oczywiście piecze się już bagietka, 5 minut pozostało. Proszę bardzo, mam chyba masełko, mam nadzieję, że mam masełko wyjęte. Sprawdźmy to, jest masełko. Więc dzisiaj taka kolacja. Ja ją już sobie przyrządzę, ale zjemy później, dlatego że najpierw chciałabym się troszeczkę ogarnąć, wykąpać i potem chillować. Czyli chcę zrobić peeling skóry głowy. Bardzo tego potrzebuję, bo moje włosy wyglądają okropnie. Chcę umyć pędzle, umyć szczotki. Też zrobić peeling całego ciała. O, chciałabym też wypróbować dzisiaj maseczkę z asoa, tę niebieską, oczyszczającą, bo też tego potrzebuję. Więc tak, teraz sobie przygotowuję całą kolację. Potem idziemy do garderoby i ja idę się kąpać, przebieram się w moją piżamkę. Chciałabym jeszcze wyjąć ten alarm, ten budzik z pudełka i go ustawić na jutro rano i go przetestować, bo ciekawi mnie, czy mnie dobudzi, czy mnie obudzi, bo nie ukrywam, że nawet już teraz jest dość późno, a jeszcze mam sporo rzeczy do zrobienia. Też muszę przynieść pudła do zwrotów tych nieszczęsnych. Jutro rano musimy podjechać na pocztę, odesłać to wszystko, bo zbliża się niestety termin i troszeczkę zwlekałam z tą wysyłką, ale mam na szczęście, mam nadzieję, że ten zwrot wejdzie i nie będzie żadnych problemów. Więc takie plany na dzisiejszy wieczór w sumie już.
Ogarnęłam też tutaj całą kuchnię, mogliście zobaczyć, wyjęłam wszystko ze zmywarki, jak zwykle. To jest never ending story, zawsze jest tak samo. Wyjąć trzeba wszystko ze zmywarki, wyczyścić wyspę, umyć blat, ale wiecie co, ja wtedy nie puszczam żadnej muzyki. Ja wtedy jestem sama ze sobą, ze swoimi myślami i mi to bardzo dobrze robi na głowę i teraz też tak było. Bardzo mnie to wyciszyło, tak czułam się ostatnio przebodźcowana przez ostatnie dni, a teraz nagle poczułam taki spokój, peace in mind i to jest rewelacja, moi drodzy, rewelacja. Także praca w ciszy również jest super, zwłaszcza w tak intensywnym czasie, jaki mam teraz, bo vlogmas to jest jednak wyzwanie, powiem wam. Dużo się dzieje, dużo rzeczy trzeba zrobić i mam nadzieję, że mimo, że te vlogi są takie po pracy, przed pracą, jakieś tam przebitki, no otwieramy ten kalendarz adwentowy, ale staram się, żeby to też nie trwało jakoś nie wiadomo ile czasu, bo może nie wszystkich to interesuje, chociaż ja uważam, że otwieranie tego kalendarza adwentowego to jest świetna sprawa, ponieważ tam są rzeczy, których my się za bardzo nie spodziewamy, albo w moim przypadku <laughs> dzisiaj akurat tego się spodziewałam, bo kiedyś tam Marcinowi wspominałam i wiedziałam, że on jednak tę informację przetwarzał, więc tak, ale reszty okienek nie znam, a uważam, że moje okienko było dzisiaj dość kreatywne i nawet Marcin to przyznał, więc jestem z siebie mega dumna. I tak, ten kalendarz adwentowy może być tego swego rodzaju również dla Was inspiracją, bo piszecie mi, że też macie ochotę stworzyć taki spersonalizowany kalendarz ze swoim partnerem. Wiecie co, jest vlogmas, a ja gadam tak, o, tak powinna mówić i teraz by było przepięknie, nie wiem, nie pytajcie, jest już późno. No, także słyszałam, że też niektórzy z Was chcą stworzyć taki personalizowany kalendarz, więc proszę bardzo, inspirację macie podaną na talerzu i z mojej strony, i ze strony Marcina, więc częstujcie się. No, także tak, vlogmas jest taki bardzo życiowy w moim wykonaniu, ale mimo to mam nadzieję, że Wam się podoba i miło spędzacie tutaj z nami czas, bo ja jaram się za każdym razem, kiedy tylko włączam aparat. Naprawdę jest mi bardzo, bardzo miło, że tutaj jesteście, że komentujecie, że dajecie kciuki w górę, że wspieracie i że razem możemy odliczać te dni do świąt. Dobra, bo jedna minutka została i bagietka będzie gotowa, a ja tutaj muszę jeszcze pobijać wszystko na wykałaczki. Więc tyle ode mnie na ten moment i łapiemy się później.
About everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the Morning.
Idą święta, idą święta.
Spotkaliśmy się tutaj, aby zrobić open box mojego budzika i ubrałam się adekwatnie do okazji. Tada, oto ja. Po kąpieli, z mokrymi włosami jeszcze, ale w przecudownej, milutkiej piżamce. W życiu nie miałam takiej miłej piżamy. I nie wiem, jak będzie po kilku praniach, ale na razie jest naprawdę spoko. Jest bardzo fajna, bardzo milutka, bardzo przyjemna, jest mi cieplutko, jest mi tak cozy. Rewelacja. Więc naprawdę się spisałeś. Nie wiem, jak ty to zrobiłeś. Ja w życiu pewnie bym nie wzięła, bym powiedziała, bijenie, piżama. A tutaj zobaczcie.
A właśnie, no właśnie.
A tutaj zobaczcie, no. No rewelka, bardzo mi się podoba.
Bo ja nie oceniam po okładce.
Ale wiecie co? Wydaje mi się, że ta piżama jest taka fajna, bo ona jest ogólnie dla facetów. To jest męska piżama.
No
I dla facetów robi się lepsze ubrania.
nie moja wina, że wiesz, że faceci kupują lepsze, ale mniej.
Ty to otwierałeś?
Nie?
Wygląda, jak było już otwierane.
A może? Nie, możliwe, że otwierałem, no.
Tak? Sprawdzałeś, czy wszystko się zgadza?
Tak.
Dobrze. Nie, bo muszę dzisiaj ustawić ten alarm. Ulala. Chciałabym wcześniej wstać, więc sobie zrobimy szybciutki open boxik, zanim wpadniemy w rytm jedzenia naszej kolacji. Bo jesteśmy głodni. Marcin był na drzemce.
Był.
Był i cały czas Marcin był na drzemce, no.
<laughs> Poszedł sobie na wycieczkę.
Wyspałeś się?
Nie, też bym poszedł.
A ja umyłam pędzle.
Spać mi się.
Naprawdę, życie się podziało tak, że jeszcze pranie wstawiłam jedno, wyjęłam, drugie wstawiłam, na rano wstawiłam. Zapakowałam paczki. Pędzle umyłam. No. To tak to wygląda. Moi drodzy. Mamy tutaj kable. Okej. No dobrze, będziemy testować. Chyba sobie włączymy nawet, co?
Chyba tak.
Taki cute nawet. Okej. Tak, bo rano muszę wcześniej wstać. A pojutrze też w ogóle musimy wcześniej wstać. Więc
A zobacz, czy to jest z Alexą ten. Czy tam z Googlem można to.
no zobaczymy. Wszystko w praniu wyjdzie. Dobra. Czy mamy tutaj gdzieś jakieś włączniki?
Gniazdko? Myślę, że możesz...
Gniazdko.
Dosyć długi chyba kabel jest.
Tam.
No jest.
Ekscytacja razy milion. No dobra, czyli trzeba wszystko poustawiać.
Co tam jest? Pokaż, co tam się dzieje. A, godzina.
No, godzina. Która jest godzina? Późno.
Późno.
Pokaż mi, która jest godzina.
1:28.
1:28.
Mhm.
No tak to fajnie. Bajer jest. No dobrze, to mamy. Żeby za chwilę nas obudziło. 6:30. 20 minut. Aha, tutaj chodzi o to, jak długo ma się rozwidniać. Jakby wschodzić słońce u nas w sypialni. Przez jak długo? Chcesz 20 minut? Bo wschodzi, czy przez 15?
No nie, no chyba im dłużej, tym lepiej.
No to przez 20 zostawmy. Czyli zacznie już o 6:10 ci słońce wschodzić.
Okay.
Jutro rano będziemy wiedzieć, czy nas obudziło, czy nie. Dam wam znać. Wygląda całkiem bajerancko. Podoba mi się. I były dwa modele w sumie, tak? Bo jedno takie ucho było i drugi ten. I my wybraliśmy. Ty wybrałeś. <laughs> Ty wybrałeś. Ty wybrałeś.
No nie, bo tamto mi się nie podobało, bo ta muszla taka była, taka muszla.
Ale mi się też nie podobało ogólnie, bo jak ja to je pokazywałam, to mówiłam tylko nie tamto. Tylko nie tamto.
Mhm.
Jakby co. Jakby co. No, ale tak to spoko. Zobacz. Będziemy rozkminiać. Także dziękuję. Idziemy jeść kolację. Tak teraz zauważyłam, że nie powiedziałam, co to za zegarek.
O, teraz.
To jest zegarek, alarm, budzik, który ma obudzić nas w sposób naturalny, tak wybudzić ze snu.
A mówiłaś już chyba to.
Mówiłam wczoraj, ale dzisiaj o tym nie wspomniałam, a jakby ktoś nagle wszedł na tego vloga, to by nie wiedział, o co chodzi, to już wiecie.
Mhm.
Proszę, na koniec. No. Masz jeszcze suchara? I uciekamy.
Czekaj. Pomyślę.
To myśl, ale ja wam powiem w międzyczasie, skoro Marcin myśli, ta piżamka w środku ma taki jakby miś malutki, taki delikatny, jest taka cieplutka, biegnijcie do BM-u, BM-u. Biegnijcie, bo no rewelacja, bardzo fajna. Podoba mi się. Dobrze. To ci dałam czas. <laughs>
No poczekaj, poczekaj. Bo miałem, bo kurczę, miałem. No dobra.
To ja ci mogę suchar powiedzieć.
No dawaj.
Powiedzieć ci suchara?
No.
Dzisiaj ja mam zabrać tobie twój thunder.
Dawaj. No dawaj.
A jeśli masz suchara, to dawaj.
No mam suchara.
To dawaj. To ty dawaj.
No to mówię.
Dobra.
To uwaga, mówię.
Mhm.
Jaki język jest najczystszy?
Jaki język jest najczystszy? Jaki język jest najczystszy?
Albo najmniej brudny?
<laughs> Jaki język jest najmniej brudny?
No.
No.
Ojczysty.
Ojczysty. Trochę spaliłeś. <laughs> Dobrze. No cóż, zdarza się.
No to już pora.
Dobrze, lecimy jeść kolację. Idę ustawiać do sypialni nasz nowy budzik.
Dobra, to dam ci jeszcze jeden w takim razie.
No to dawaj jeszcze jeden. Zrekompensuj to. Zrehabilituj się.
Świątecznie.
Świątecznie. Żeby nie było, że tylko ja jestem na vlogu, proszę bardzo.
Jak się nazywa dziecko zakonnicy?
O nie, wkraczamy w takie dziwne rejony. Jak się nazywa dziecko zakonnicy? Non-baby. I don't know. Nie wiem.
Kinder Penguin.
Kinder Pingui.
Dobrze. I tym pozytywnym akcentem, moi drodzy, kończymy tego vloga. Dajcie znać, czy Was interesuje, jak ten alarm będzie się sprawdzał i czy będę zadowolona. Jak widzicie, jest dość późno, ale to nic, to nic. Jutro już piątek, piąteczek, piątunio, więc czasami tak trzeba. Albo można.
Dobra, pokłodnie stąd.
No, to trzymajcie się, zostawcie kciuka w górę, jeśli Wam się podobało i widzimy się już niedługo w kolejnym vlogmasie jutro na kanale. Pa!
Play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These